Skąd wziąć siłę, żeby odejść od narcyza? Część trzecia, kochani, jak nasz organizm em, automatycznie, biologicznie reaguje. E, I dzisiaj powiem o krótkiej mapie znaczeń. <clears throat> Ciąg dalszy. Em, neurobiologia, czyli saliency, czyli kora przedczołowa, amygdała, eksploracja i trwanie. Pozwólcie, że wyjaśnię, co to jest saliency, żebyście wiedzieli dokładnie, czyli e, saliency em, w neurobiologii oznacza istotność, e, czyli taką wyróżnialność bodźców, czyli to dokładnie, co mózg uznaje za ważne tu i teraz i nadaje temu priorytet. Sieć saliency jest to układ w mózgu, który decyduje, czy coś wymaga naszej uwagi, czy to zagrożenie, czy szansa i czy mamy przełączyć się z trybu spoczynku, czyli Default Mode Network, D F, D M N, często o tym mówię, w tryb działania, czyli Executive Network, ok? E, kluczowe struktury tej sieci e, działają także przedni e, zakręt obręczy, e, monitoruje konflikt, ból emocjonalny i widzi, że coś tu jest nie tak, ok? Monitoruje to. Wyspa, czyli insula, łączy informacje z ciała, czyli interocepcja, z emocjami i podejmowaniem decyzji. Dzięki saliency em, mózg wybiera, co z milionów bodźców, które, które doświadczamy cały czas, uznać za ważne. Na przykład, kiedy nagle słyszysz sygnał karetki, saliency przełącza, przełącza uwagę. Kiedy w relacji czujesz subtelne to mnie niszczy, saliency zaczyna bić na alarm. Mimo że logicznie masz dach nad głową i komfort, ale układ saliency nas chroni. Krok po kroku. Chyba opowiem o tym jeszcze w innym filmie, bo to jest też ciekawy temat, jak to funkcjonuje, bo to jest sieć powiązań. I teraz jeszcze przejdźmy do, do wyszczególnienia. Czyli neurobiologicznie ta sieć saliency ma tutaj duże znaczenie. Psychologicznie tożsamość i wartość nasza jako człowieka jest większa, ma większe znaczenie od warunków, w jakich jesteśmy, czyli inaczej, odstawiania nam warunków, że na zasadzie jak coś to coś, czyli tego warunkowego układu. Ten warunkowy układ, chociaż korzystny, jeżeli niszczy naszą tożsamość, tożsamość i wartość, będziemy z tego uciekać. Wcześniej czy później dojdziemy do tej granicy. Musimy sobie tylko dać sprawę z jednej rzeczy, że jeżeli jesteśmy tacy bardzo ugodowi, za bardzo ugodowi, to możemy za długo trwać w takiej relacji. Życie tracimy.
Ewolucja, ewolucyjnie, autonomia i integralność jest ważniejsza dla człowieka od bez-, poczucia pseudobezpieczeństwa, które jest pod kontrolą czyjąś. Czyli człowiek przede wszystkim ceni sobie wolność. Teraz epigenetycznie mamy ustawione progi, gdzie są nasze granice, czyli odziedziliśmy, odziedziczyliśmy coś, ale też doświadczenia naszych przodków, to jest epigenetyka, ok? Ale my naciskamy przełącznik, kiedy te progi już są nie do wytrzymania. My ustawiamy te granice, czyli my to przełączamy dość, teraz już więcej nie. A ciało mówi, to nie służy życiu, idź. Rozumiecie? I na przyszłość, jak można zasilać ten wektor, żeby, żeby to fajnie działało, żeby to było efektywne, czyli kotwice tożsamości, trzy zdania, które mówią, kim jestem, jako ja, człowiek, wartościowy człowiek, kim jestem, bez tych warunków, bez ty-, tej relacji. Higiena układu nerwowego, kochani, mega, mega ważne. Sen, ruch, oddech, kontakt z ludźmi po tej bezwarunkowości. On nie musi być face to face. E, ja chodziłam na salsę, tańce, na jakieś spotkania, żeby nawet podglądać, popatrzeć, jak nie mogłam tańczyć, bo miałam problem z chodzeniem. E, no różne rzeczy po prostu robiłam, ale komunikowałam się z ludźmi przede wszystkim po to, żeby był ten czas wypełniony różnorodnością. E, ale potrzebowałam też w pewnym momencie już ciszy i kiedy już zaczęłam potrzebować ciszy, zrozumiałam, że zdrowieję. I to był piękny czas. E, gr-, stawianie granic jako praktyka, nie deklaracja, czyli małe, codzienne nie, tam, gdzie wcześniej było ok. I jaka narracja, kochani? Spisz swoją historię. Nie po to, żeby do tego wracać. Nie. Tylko po to właśnie, żeby spisać, zamknąć pętlę w mózgu, ponieważ z osobami psychopatycznymi, narcystycznymi relacje są dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent niezamknięte, zgadza się? Nie ma wyjaśnienia, dlaczego doszło do zakończenia relacji. Są z-, mocno zmanipulowane. E, jest chaos, jest zamąt, w końcu nie wytrzymujecie, uciekacie, a potem wypieracie to zło i pamiętacie tylko dobre chwile. Dlatego macie niezamkniętą pętlę chaosu po relacji toksycznej. Więc trzeba samemu zamknąć tą pętlę w mózgu I tak działa nasz hipokamp, lub domknąć poprzez opowieści. To, to zadziała. Więc pamiętajcie o jednej rzeczy. Wasza siła, moja siła, wasza siła jest w nas. Ona nie spada nam nie wiadomo skąd. Ona zebrała ją cała suma naszych doświadczeń. Ciało powiedziało dość. Mózg zaktualizował mapę ryzyka. Tożsamość wstała i przejęła ster. To była odwaga regulowana. Nie rewolucja w panice. To była bardzo dobra decyzja. Dlatego ja mogłam wyjść, wy mogliście wyjść, sami, same, będąc nawet w jakiejś przestrzeni zupełnie bez żadnej opieki, kontaktów, tak jak ja w obcym kraju, i jednocześnie wiedzieć, wybrałam siebie, czyli życie. I to kocham. Kochani, przed nami naprawdę dobre chwile potem budowania siebie i wspierania. Zamierzam to już robić w bardziej rozwojowy sposób. I póki co serdecznie Wam dziękuję za oglądanie mojego kanału, za lajkowanie, subskrypcję, dzielenie się tym dalej. Jeżeli uważacie, że to stanowi jakąś wartość, to oczywiście dzielcie się, żeby większa społeczność mogła do tego dotrzeć. Dziękuję Wam za subskrypcję. Zapraszam Was, w górze oczywiście macie link do, do YouTube'a i zapraszam Was serdecznie. Dziękuję Wam. Serduszko dla Was oczywiście. Trzymajcie się. Ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama.